Jimmy Carr was attending a business meeting on the thirty-sixth floor of One Liberty Plaza, across the street from the World Trade Center, and caught the entire first attack on tape.
Jimmy Carr był na spotkaniu na trzydziestym szóstym piętrze One Liberty Plaza, po przeciwnej stronie ulicy od World Trade Center. Nagrał cały pierwszy atak na taśmie.
A second explosion can be heard nine seconds after the crash.
Dziewięć sekund po zderzeniu słychać drugą eksplozję. To brzmiało jak uderzenie.
So what happened in the North Tower?
Co się więc stało w północnej wieży?
Ask Willie Rodriguez.
Spytajmy Willie Rodrigueza.
Willie, a janitor who worked in the World Trade Center for twenty years, was in sub-level one when the North Tower was hit.
Willie. Portier, który pracował w World Trade Center przez dwadzieścia lat, był na poziomie jeden, kiedy w północną wieżę uderzył samolot.
So we hear boom!
Całkiem nagle usłyszeliśmy boom.
And I thought it was a
Pomyślałem, że w piwnicy wybuchł generator.
basement. And I said to myself, oh my God, it's a generator.
Powiedziałem do siebie, o Boże, to musi być generator.
And I was going to verbalize it.
Chciałem powiedzieć to głośno, ale zanim zdążyłem, usłyszałem boom.
I hear right
Dokładnie na górze, dość daleko.
pretty far away. So it was a difference between the basement.
Słychać było różnicę między dźwiękiem dobiegającym z dołu i z góry.
And that's, everybody started screaming.
I wtedy wszyscy zaczęli krzyczeć.
And a person comes running into the office saying, explosion, explosion, explosion.
Przybiegł ktoś do biura, krzycząc eksplozja, eksplozja, eksplozja.
His hand extended, and all the skin was under, under his arm, all the way to the top of the fingers, and it was hanging.
Miał wyciągnięte do przodu ręce, z ramion odpadała mu skóra. Aż do czubków palców, zwisała mu z obu rąk. Zwisała i zwisała.
Hanging And then I look at his face, and he was missing on his face.
Spojrzałem na jego twarz. Brakowało kilku fragmentów.
I said, what happened?
Zapytałem, co się stało, co się stało?
What And he said, the elevators, the elevators.
A on odpowiedział, windy, windy.
When I, there were many explosions, and when I actually talk about those explosions, they said that you know, there were so many kitchens in the building, and they have probably those gas canisters.
A potem, kiedy ja... Było wiele eksplozji. Kiedy zacząłem opowiadać o tych eksplozjach, powiedzieli do mnie. W budynku było tak wiele kuchni. Pewnie mieli butle gazowe.
And I said, I don't believe that, because the building was a class A building.
A ja na to, nie wierzę w to. To był budynek klasy A.
They have very strict guidelines
Były bardzo ostre wytyczne dotyczące tego, co można trzymać w kuchni.
And I, I really doubt it was gas.
Naprawdę wątpię, żeby to był gaz.
So there was a lot of uh, misconceptions of what happened.
Było więc wiele różnych koncepcji na temat tego, co się wydarzyło, jeśli chodzi o eksplozję.
But up to date, I haven't received an actual explanation about that I the floor.
Do dzisiaj nie otrzymałem faktycznego wyjaśnienia w kwestii eksplozji, które słyszałem na górnych piętrach i po drodze na górę. Okna w korytarzu północnej wieży wyleciały w powietrze, a marmurowe panele oderwały się od ścian.
On nine eleven, New York City lost three hundred forty-three firefighters at the World Trade Center.
jedenastego września Nowy Jork stracił trzystu czterdziestu trzech strażaków.
Since they were the ones inside the towers before and as they collapsed, I'd say they've got a pretty good grasp on what happened.
Skoro byli w wieżach przed ich zawaleniem oraz w momencie zawalania, jestem skłonny twierdzić, że dość dobrze wiedzieli, co tam się wydarzyło.
So what does the F D N Y think?
Jaka jest opinia Nowojorskiej Straży Pożarnej?
Firefighter Louis Caccioli told People Weekly, I was taking firefighters up in the elevator to the twenty-fourth floor to get in position to evacuate workers.
Zobaczmy wywiad z filmu dokumentalnego Braci Nudet. Strażak Louis Caccioli powiedział gazecie People Weekly: wiozłem strażaków windą na dwudzieste czwarte piętro, aby dokonać ewakuacji pracowników.
On the last trip up, a bomb went off. We think there were bombs set in the building.
Na ostatnim odcinku wybuchła bomba.
For more than a year, the Port Authority blocked the release of the tape of firefighters' transmissions from the World Trade Center on nine eleven.
Przez ponad rok blokowano publikację zapisu rozmów strażaków prowadzących akcję w World Trade Center.
In November two thousand two, the tape was finally released to the New York Times and other news outlets.
W listopadzie dwa tysiące drugiego roku taśma została wydana New York Timesowi i innym dziennikom.
Why did it take so long to get the tape released?
Dlaczego minęło tyle czasu, zanim opublikowano taśmy?
Mam naocznego świadka, który powiedział, że na piętrze siódmym i ósmym były eksplozje. Batalion trzy do bazy. Właśnie słyszeliśmy kolejną eksplozję. Warren Street z powodu wtórnej eksplozji. Mamy wielu ludzi pokrytych pyłem z wtórnej eksplozji. Mamy kolejną eksplozję w wieży dziesięć trzynaście, dziesięć trzynaście. W wieży dwa była ogromna eksplozja i całkowite zawalenie na całym obszarze. Byłem na obszarze wtórnej eksplozji w wieży jeden K.
Chief Palmer had reached the fire on the seventy-eighth floor of the South Tower and devised a plan to put it out.
Chief Palmer dotarł do pożaru na siedemdziesiątym ósmym piętrze południowej wieży i opracował plan ugaszenia go. Ladder piętnaście, mamy dwa odizolowane pożary. Będziemy w stanie ugasić je dwoma liniami. Przyjąłem piętro siedemdziesiąte ósme, liczne kody pierwsze.
If the seventy-eighth floor was a raging inferno like the government would have us believe, then Palmer wouldn't have gotten as far as he did, and certainly wouldn't have been able to put it out.
Gdyby na siedemdziesiątym ósmym piętrze było takie piekło, jak wmawia wam rząd, Palmer nie dotarłby tak daleko i z pewnością nie byłby w stanie go ugasić.
On August twelfth, two thousand five, an additional fifteen hours of radio transmissions and transcripts of interviews with firefighters was finally released to the public.
dwunastego sierpnia dwa tysiące piątego roku ostatecznie opublikowano kolejnych piętnaście godzin przekazów radiowych oraz transkrypcji wywiadów ze strażakami.
Firefighters described two events consistent with a controlled demolition, bright flashes from inside the building,
Strażacy opisują dwa zdarzenia zgodne z charakterem kontrolowanego wyburzenia. Wiesz, tak jakby demolowali budynek, jakby go wysadzali. Tak się właśnie zawalił. Wydaje mi się, że to jest to, co właśnie widziałem. Stephen Gregory, pełnomocnik Biura do Spraw Komunikacji.
and a number of crackling sounds before the building's collapse.
I kilka trzaskających odgłosów zaraz przed tym, jak budynek się zawalił.
What does science have to say about the collapses?
Co nauka mówi o zawaleniach?
The collapse of the World Trade Center was picked up by Columbia University's observatory in Palisades, New York.
Zawalenie się World Trade Center zostało zarejestrowane przez obserwatorium Columbia University w Palisades w stanie Nowy Jork.
The South Tower registers a two point one earthquake.
Południowa wieża rejestruje trzęsienie ziemi dwa jeden, północna wieża rejestruje trzęsienie ziemi dwa trzy.
The North Tower registers a two point three earthquake.
Won Yong Kim powiedział Chrisowi Bolinowi, że ich sejsmografy wychwyciły podziemne eksplozje z kamieniołomu oddalonego o dwadzieścia mil.
Won Young Kim told Chris Bolin that their seismographs pick up underground explosions from a quarry twenty miles away. These blasts are caused by eighty thousand pounds of ammonium nitrate and caused local earthquakes between magnitude one and two.
Takie wybuchy wywołane zostały przez osiemdziesiąt tysięcy litrów azotanu amonowego i spowodowały lokalne trzęsienia ziemi w skali pomiędzy od jednego do dwóch.
The nineteen ninety-three bombing of the World Trade Center did not even register because it was not covered to the ground.
Wybuchy World Trade Center w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku nie zostały zarejestrowane, ponieważ odbyły się na ziemi.
During the collapse, most of the energy of the falling debris was absorbed by the towers and the neighboring structures, converting them into rubble and dust and causing other damage, but not causing significant ground shaking.
Podczas zawalenia większość energii spadającego gruzu została zaabsorbowana przez wieżę i sąsiednie budynki, zamieniające je w gruz i popiół.
Mark Loizeaux, the president of Controlled Demolition Incorporated, told the American Free Press that in the basement of the World Trade Center, where forty-seven central support columns connected to the bedrock, hot spots of literally molten steel were discovered more than a month after September eleventh.
Mark Loizeaux, prezes Controlled Demolition, powiedział American Free Press, że w piwnicach World Trade Center było czterdzieści siedem centralnych wspierających kolumn podłączonych do podstawy. Gorące fragmenty dosłownie płynnej stali odkryto ponad miesiąc po jedenastego września.
These incredibly hot areas were found at the bottoms of the elevator shafts, down seven basement levels.
Te nieprawdopodobnie gorące obszary odkryto na dnie szybów wind, siedem pięter pod ziemią.
The molten steel was found three, four, and five weeks later when the rubble was being removed.
Stopioną stal odkryto trzy, cztery i pięć tygodni później, gdy usunięto gruz.
He said that molten steel was also found at World Trade Center seven.
Powiedział, że stopioną stal znaleziono również w budynku World Trade Center siedem.
The highest temperature was in the east corner of the South Tower, where a temperature of one thousand three hundred seventy-seven degrees Fahrenheit was recorded.
Najwyższą temperaturę zarejestrowano we wschodnim rogu południowej wieży. Zanotowano tam temperaturę siedemset czterdzieści siedem stopni Celsjusza.
The molten steel in the basement was more than double that temperature.
Stopiona stal w piwnicach miała temperaturę prawie dwukrotnie wyższą.
Do you still think the jet fuel brought down the World Trade Center?
Czy nadal myślicie, że wieże World Trade Center zawaliły się z powodu pożaru?
In all the videos of the collapses, explosions can be seen bursting from the buildings twenty to thirty stories below the demolition wave.
Na wszystkich tych nagraniach zawaleń widać eksplozję dwudziestu do trzydziestu pięter poniżej fali uderzeniowej.
Here,
Tutaj.
here,
Tutaj.
here,
Tutaj.
here,
Tutaj.
here,
Tutaj.
and here.
I tutaj.
Etienne Sauret was filming his documentary, The World Trade Center, the first twenty-four hours, and caught both collapses on tape.
Etienne Sauret kręciła swój dokument World Trade Center pierwsze dwadzieścia cztery godziny i nagrała na taśmę oba momenty zawalenia.
Watch carefully.
Patrzcie uważnie.
The tripod shakes twelve seconds before the North Tower begins collapsing,
Statyw trzęsie się dwanaście sekund wcześniej niż północna wieża zaczęła się zawalać.
and something is knocked off the right-hand side of the building.
Coś spada po prawej stronie budynku.
You're probably asking, if there were bombs in the building, how would they get in there without anyone noticing?
Prawdopodobnie pytacie, jeśli w budynku były bomby, jak trafiły tam niezauważone?
Ben Fountain, a financial analyst who worked in the World Trade Center, told People magazine that in the weeks before nine eleven, there were a number of unannounced and unusual drills where sections of both the Twin Towers and Building seven were evacuated for security reasons.
Ben Fontaine, analityk finansowy, który pracował w World Trade Center, powiedział magazynowi People, że w tygodniach przed jedenastego września odbyło się kilka niezapowiedzianych i nietypowych szkoleń, w trakcie których część obu wież oraz budynku siedem były ewakuowane z powodu bezpieczeństwa.
Daria Cord, a guard in the North Tower, told Newsday the security detail was working twelve-hour shifts for two weeks before nine eleven, but on Thursday the sixth, dog-sniffing dogs were abruptly removed from the building.
Doria Court, strażniczka w północnej wieży, powiedziała Newsday, że przez dwa tygodnie przed jedenastego września ochrona pracowała na dwunastogodzinnych zmianach, ale we wtorek, szóstego września, psy węszące zostały gwałtownie usunięte z budynku.
So who authorized all this?
Kto to wszystko zatwierdził?
President Bush's brother, Marvin, was board of directors at Securacom from nineteen ninety-three until fiscal year two thousand.
Brat prezydenta Busha, Mervyn, był w Radzie Dyrektorów Securacom od roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego do roku podatkowego dwutysięcznego.
Securacom, now known as Stratesec, was an electronic security company backed by Kuwait American Corporation, which provided security for United Airlines, Dulles International Airport, and from the early nineteen nineties up to the day of nine eleven, the World Trade Center.
Securacom, znany jako Stratex, to firma zajmująca się zabezpieczeniami elektronicznymi, za której plecami stoi kuwejsko-amerykańska korporacja, zapewniająca bezpieczeństwo liniom United Airlines, lotnisku Dulles International, a od początku lat dziewięćdziesiątych do jedenastego września również World Trade Center.
Marvin is also a former director at H C C Insurance Holdings, which insured parts of the World Trade Center on nine eleven.
Mervyn jest również byłym dyrektorem w H C C, firmie, która jedenastego września ubezpieczała część World Trade Center.
More information on this was supposed to be disclosed and never was. To date, the S E C has not revealed what they have learned.
Ujawnionych miało zostać więcej informacji na ten temat, ale tak się nie stało.
If only We could examine the debris from the World Trade Center and figure out what happened.
Gdybyśmy mogli zbadać gruz z World Trade Center i dowiedzieć się, co się stało.
Unfortunately, Mayor Giuliani began shipping the remains off to recycling yards overseas before investigators could even examine it.
Ale Giuliani zaczął wysyłać szczątki za ocean w celu poddania ich przetworzeniu, zanim ktokolwiek je zbadał.
Not even FEMA was allowed into Ground Zero.
Nawet FEMA nie dopuszczono do Ground Zero.
Essentially, they blocked off a crime scene and destroyed all the evidence.
Najwyraźniej zablokowano miejsce zbrodni i zniszczono wszelkie dowody.
Guess who was allowed into the site?
Zgadnijcie, kogo dopuszczono do miejsca zdarzenia.
Controlled Demolition, who was also responsible for cleaning up after the Oklahoma City bombing in nineteen ninety-five.
Firmę Control Demolition, która była również odpowiedzialna za sprzątanie po wybuchu w Oklahoma City w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku.
It gets better than that. On July fifteenth, two thousand one, Controlled Demolition destroyed two four hundred foot tall fuel reserve tanks from the World War Two era.
Ale to jeszcze nie wszystko. piętnastego lipca dwa tysiące pierwszego roku firma Control Demolition zniszczyła dwa zapasowe zbiorniki na paliwo z czasów drugiej wojny światowej.
The demolition was conducted for no apparent reason and drew numerous complaints from the neighborhood.
Każdy miał sto dwadzieścia dwa metry. Dokonano tego bez konkretnego powodu, a odnotowano liczne skargi z okolicy.
The site remains vacant to this day, and a reason for the demolition has never been disclosed.
Do dzisiaj miejsce zdarzenia jest puste, a przyczyna zniszczenia zbiorników nigdy nie została ujawniona.
Regardless, I think what happened to the World Trade Center is simple enough.
Myślę, że to, co zdarzyło się w World Trade Center, jest proste.
It was brought down in a carefully planned controlled demolition.
Wieże zostały zburzone w wyniku dokładnie zaplanowanego, kontrolowanego wyburzenia.
It was a psychological attack on the American people, and it was pulled off with military precision.
Był to psychologiczny atak na społeczeństwo amerykańskie przeprowadzony z wojskową precyzją.